O, jestem tym. Jestem mordercą.
<laughs> Ciekawe, kto cię zrobił tym mordercą, bo mnie wyświetliło i miałem wybrać, kto jest mordercą. I wziąłem ciebie oczywiście.
Aha!
<laughs>
Cii, jestem mordercą. Ten. Trochę jak w tym.
Kurde, nie zmieniłem sobie zabójcy. Będę jednym.
Chociaż tam było to proste. W tym No More Room in Hell. A w sumie zagrałbym sobie w to, to było fajne.
Mhm.
Mnie się podobało.
Możemy. Nie ma problemu.
Ja nie mam tego pobranego.
Teraz mam taki szybki internet, że <laughs> szkoda gadać. Jak najbardziej możemy.
No to było takie, kurde, takie inna odsłona gry o zombie. Taka bardzo powolna.
No.
I haven't felt this bad since Oktoberfest.
Tak jest.
Zainfekowany. Jak to działa?
Jezus Maria.
Kto jest jeszcze zainfekowany?
Ja, jak widzisz, lisą jestem, gram.
A czy jednak grasz inną postacią?
No, bo to zależy, jak się tamci wybiorą.
Dobra, chodź, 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 Maksiu, tu jestem z tobą. Tu, cześć.
Dobra, tylko problem jest taki, bo krew musimy pić. Tylko nie na oczach ich.
Zabiłem gościa.
Ale trzeba go przegłosować. <laughs> Tak nie zabija się gość.
No to ty też go przegłosuj.
No nie, mogę tak zrobić. Pij krew, pij krew, tylko nie na oczach innych.
Ja nie wiem. Dobra, jakąś szmaciurę tutaj znalazłem, ale jej nie zabiłem.
No. Dobra.
Fajne, że się widzi ludzi przez okno.
O.
Wypierdalaj, szmato. O, zabili kogoś.
<laughs>
Dawaj, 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 głosuj, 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 zabijmy go.
It was easy.
Bardzo dobra sytuacja. Jeden z głowy.
Wspaniale. No, a ja dużo krwi się upiłem.
Ja tylko jedno. Wiesz co, ja bym ich na razie nie głosował, ja bym ich na razie zostawił.
Dobrze. Nie, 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 zostawiamy ich, zostawiamy ich.
Niech oni
Czekamy tu minutę. Ja już krwi nie będę pił, mimo wszystko, bo już mam trochę lepszą.
No ja nie mam gdzie. Się ktoś za mną chyba... Nie idzie już. Jak znajdę, to wypiję.
No, ja ciągle piję, tylko...
O! Znalazłem hacza.
Dawaj.
Witaj.
Jest jakiś ziomek, ten z Irokezem.
No czemu do mnie strzelasz?
Dobra, dawaj, rozjebiemy go.
Biłem kogoś.
Gdzie jest? O, krew, krew.
Nie no, spokojnie. Jestem w zadanie po drugiej stronie. Ciebie. O, da się to otworzyć? Nie da się. Dobra, wypiłeś krew. A, bo tu się wspólnie liczy.
Ja chodzę za tym typem z Irokezem. A to trzeba całą krew wypić, tak?
Infected
Ktoś mówi, że ja jestem infected.
Maximilian is infected.
Chuja w dupę mu. Który to gadał?
<laughs> Nie mam pojęcia, ale będę się przez ten czas ukrywał. O, tak jest.
Jak to włączyć?
Nie, zaraz możemy się transformować. I będziemy ich lecieć. Zabiłem kogoś, czy nie?
Zabiłeś?
Nie wiem, była jakaś dziwna animacja. Tak, leży.
Już jestem, już jestem.
Ktoś tu strzela, ktoś tu strzela.
Tak, z boku, z boku, z boku.
Dawaj.
Mam, zabita, kolejna.
Masz, zajebiście.
Tutaj.
Jeszcze jeden.
XD, jak zarobiście.
Mam, zabiłem. No koniec, tak? Czy co?
Teoretycznie, chyba że się respią, bo też jest szansa, że się... Tak, respią się.
Respią się.
Co teraz gracie?
Wiesz co, tak powiedziałem ci, żebyś nie pobierał, ale w sumie jak się jest z tym zjebem, to jest śmiesznie.
No, to samo.
O. Po prostu nie pobrałem, już pamiętam.
A ten jeden chyba został. Dobra, wygraliśmy.
Ej, graliśmy?
Dobra, to mam włączyć gierkę,
Okej, bo już nie mogę ruszyć.
A
czy DBD włączyć?
Well.
masz już pobrane?
Tak, już pobrane jest.
No to dawaj. I
Dobra.
Tam jest ktoś, widzimy go.
co my mamy robić, Max?
Tam. No bo jeszcze jeden został.
A, dobra.
Decoy Swan.
Włączę, włączę, włączę.
Mam go. Padł, ale nie załatwiłem go z tym załatwieniem.
Ja nie wiem, jak to się załatwię, kurwa.
Mamy kogoś, mamy kogoś. Uważaj, uważaj, uważaj. O nie, kurde, mam.
No i zajebiście, kurwa.
Tak, mam.
Rozegrane. Chuj im w dupę.
Ej, mam rozegrać tutorial, czy nie? Jak...
Ja nie grałem.
Jak chcesz?
Dobra, no to ja jak BuzzAlt, pominam. W razie czego coś.
No i co? Nie, ktoś jeszcze jest.
Go to the next area. Masz wejść do tego pokoju, bo zginiesz.
Dobra.
O, witaj.
Tam jest. Dobra, chodź go rozjebiemy od razu i chuj.
I tam mamy ostatniego.
Dawaj, strzelaj w niego i chuj.
No możesz go strzelić. <laughs> You survived.
No i chuj mu w dupę.
The most expensive. <laughs> Nie no, mordercami się fajnie akurat tutaj gra.
Mordercami się fajnie gra.
Mhm.
Dobra. Jak mam dołączyć do was? Czy co?
Zaproszę cię.
Dobra.
<laughs> Mordercami akurat jest fajnie. O, tylko teraz Lion nas dołączył.
Mordercami jest fajnie.
<laughs>
Ale ja nie mam pieniędzy. Bo tu są jakieś te punkty się dostaje, mam 0.
Ja mam 3.
Bo ja chcę
Dobra,
Skąd? Nie wiem.
Gamer Gear.
Dobra. To co, zagrajmy?
Dobra, ej.
Gramy czy masz jakieś
Dawaj, dawaj.
Możemy. Dawaj, dawaj, dawaj.
pytania dla mnie? Dobra.
Pierwszy meczek, zobaczyć pierwszy umrę.
No. <laughs> Nie no, mówię się fajnie, to
Pamiętacie, jesteśmy w drużynie. Jak coś, to trolujemy.
Dobrze. Jakby co, to wina internetu zawsze jak coś źle zrobimy. Wina internetu.
A nie randomu.
Albo random.
Randomy są zawsze zjebani.
<laughs>
Pamiętajcie.
<laughs> No, zasada.
I w dupę randomom.
Dobrze.
O, jestem panem Irokezikiem.
Mam jakąś kropkę, czekaj. Co?
Co się nazywa Deceit Sucks.
A.
Co masz?
Jakąś kropkę tutaj w ulepszeniach, jakaś kropka.
No ja też mam jakieś kropki i mam... O, czekaj, mam coś takiego. Mam jakiegoś solar coś.
Ja tam...
Jak to się nazywa?
Eksperyment.
Solar Power Torch. Terry when equipped in the light. A, dobra. Kumam czacze.
Ach.
Tartak.
Start.
A pamiętam też tę mapę.
Mhm.
Ciekawe jak to jest.
No.
Czemu ja mam Ninę z jakimś skinem?
Ej, a się kogoś zapytam.
Ja nie mam tego skinu przecież. Tego skinu nawet chyba nie istnieje.
Nie istnieje.
Nie widziałem tego skinu, żeby miał te uszki.
Jest, istnieje, istnieje.
Ej, ale. Ej, ja się kogoś zapytam, jak upadliście, jak wy poznaliście tą grę?
Max mi powiedział.
Oglądałem od Wojtusialkę, Guga Gamerka, Tomek, Undecided i tam, tak dalej.
Ej, dobra. Ej, pytanie, jestem jakiś zainfekowany, o co z tym chodzi?
Mam czarny ekran?
Wywaliło was też?
Ej, wywaliło. No, wywaliło.
Fajnie.
Myślałem, że...
BuzzAlt, ciebie też wywaliło?
No mam czarny ekran.
Aha, bo no oczywiście, że jesteś w trakcie gry jeszcze. Jej, zrobiliśmy dwójkę.
Ale grę wyjebało, tak? Dobra, wyłączam grę.
A.
Zamknij program. Ja bym pewnie i tak dostawał w pierdol, bo jestem chujowy, nie?
No.
Ale mimo wszystko, jak oparte jest bardziej na umiejętnościach, no to jak ktoś jest lepszy, no to spoko, jest lepszy.
This doesn't look good.
To niewinne jak coś.
Ej, i...
Nie wierzę.
A moim zdaniem to jest zbieranie, czy...
Musisz przeczekać ten cały czas i później będą ci się takie żółte, te takie, kurde, takie zielone jakby flesze i musisz je zbierać, żeby jak będzie ciemno.
A bo to ich trzeba przytrzymać! Ja naciskałem.
No.
16 seconds.
Może jednak na pada sobie podłączę zaraz?
Anyone talk?
Chuj ci w dupę tam.
Hello?
Chuj ci w dupę.
I'm the only I talk.
Znalazłem ten.
Tak, jesteś jedyny, który gada.
Ej, śmieszne jest, bo mi pokazuje padowe na tych.
Ej, a pytanie, mogę strzelać do was normalnie, czy nie?
Tak, możesz.
Ale nie strzelamy ma.
The situation.
Nie no, nie.
What are you doing, Rachel?
Zagłosuj, dawaj, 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 dawaj.
Zagłosuję. Zagłosowałem.
I'm not imposter, bro. Please please.
Dawaj jeszcze. No kurwa.
Jak się
Podniósł ją ktoś.
Thanks, bro.
Czym zagłosować?
Nuclear, just nuclear, just nuclear, just nuclear.
Dawaj, głosujcie.
Nie ma problemu.
No głosujcie, kurwa, na nią.
Just nuclear.
Chuj jej w dupę.
O, okej.
Ale jak zagłosować?
Why are you killing Rachel?
Czym?
Strzelać w nią
Gdzie?
O,
trzeba.
Killing Rachel because she killed me.
ta czarna lisa niszczyła te.
Very sorry, bro. Very sorry.
What do you do in hands?
O nie, Lion, sorry, sorry, ona jest zła, ona niszczyła te.
Na Liona?
Czemu padłem?
Niech będzie.
Umarłem.
Nie, Rogram.
Ej, ktoś mnie zabił.
Rogram 14.
Why are you going for me?
Rogram 14 jest tą, od razu mówię, bo ona niszczyła te.
Jakby co, ja byłem zarażonym, fajnie, nawet nic nie mogłem zrobić.
Jak? Jesteś zarażony?
Tak, jestem, nie ogarniam w ogóle tej gierki, nic.
No to kurwa dawaj znać, nie? No my tu gramy teamowo.
Wiem, o Boże!
No.
Czemu mnie zabił zarażony? Przecież ja byłem w jednym teamie. Czemu mnie zabijasz?
Co tu kurwa mi kuca pod nogami?
Jak jesteś zarażony, to nie możesz się zabić.
A w ogóle... W razie czego ta... Dobra, nie wiem, czy warto mówić, co jest to. Jak się mówi co mi?
No i chuj mnie zajebał.
F przytrzymać musisz, jeżeli jesteś faktycznie zarażony, masz takie czerwone.
Ale przeżyłem.
Tak, mam. Dobra. Ale co jest? Ej, oślepiła mnie kimś.
No co jest? Aha, respawnuje się, spoko.
To ja się...
No powiem tak.
Szczerze mi się to wydaje bardziej skomplikowane niż DBD.
DBD jest w chuj nieskomplikowane. DBD jest po prostu...
No przecież go biję, o.
No co jest?
A to byłeś ty?
DBD jest w chuj pod
A nie, to random.
No,
Nie, ty byłeś?
umiejętności na ten moment.
ja jestem Alexem.
Aha, nie wiem, bo mi nie pokazywało niku, tylko ja byłem ja i ten typ zarażony obok mnie. Nie, ja...
No, bo tak to wygląda.
Mogę jakoś skakać? Czekaj, moce.
Dobra, pany, kto tu jest?
Lewy. Czekaj.
Jest Max i jest jakaś...
No. Ja sobie robię strzelbę.
A może ją zajebiemy? Maxiu.
Co?
Tom.
Nie wiem, czy damy radę we dwójkę.
A ja muszę na X robić strzelbę, nie mogę na klawiaturze. No kurwa. A tu jest jakiś ammunition.
A.
Mination to nie.
Yo, bro, you imposter.
Jakby co, uważaj się na...
To jest... A to jest... Dla mnie to była ta, która aktualnie nie żyje.
Co jest? Co się stało?
Witaj, Lion.
A, czyli tak. Sorry, że cię zabiłem, nie wiedziałem.
W Maksymilian, dawaj, napierdalaj.
Jakby co, uważajcie na innych. Powiem tyle, dziewczyny są...
Lion, jest Lion.
No, dziewczyny są bardzo podejrzane, tyle powiem, taka podpowiedź.
Ja idę za tobą, Lion.
Spoko. Może być bezpiecznie. Jakiego masz skina? Czekaj, muszę zapamiętać.
No ja jestem ten, no.
Fioletowa, okej. Dobra, zapamiętam.
Widzisz tego tu przed nami? On jest niebezpieczny.
No, daj.
Zajebmy go.
A mogę zabić swojego sojusznika?
Dawajcie, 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 dwie osoby niech głosują.
Dobra. Dobra. Zagłosowałem na niego.
Ale ty chyba nie ma... Ale ty żeś zdradził, chłopie. Ale dobrze.
Jeden ciur.
Co to jest?
XD. Tutaj trzeba było stanąć na tym i to ci miało podnieść, tylko że się popsuło.
Czekaj.
O, czekaj. Stoję? Czy nie stoję?
Ej, mogę? Jak się przemienia? To czym to był przycisk?
Na T, tylko.
Musi być ciemno, wiesz?
Dobra.
Reported. Aha, bo ty to zniszczyłeś i zreportowałeś, że ktoś to zniszczył XD.
Znowu i...
<laughs>
Zajebiste.
Super. No. Zostałem ostatnim potworem. Super.
Dobra, i ci nie zdradzimy.
O, serio, dlatego. XD.
Dobra.
Dobra, to weźmy ją zapierdolmy.
Ej, to zróbcie.
A nie, to jest Max.
Dobra, dobra. Możemy ją.
Dawajcie, chłopaki.
O, escape hatch jest! BuzzAlt, haczyk się zrespił, widzicie? Hatch jest.
Gdzie?
Rzeczywiście. Ej, to czekaj. I ucieknę z wami jako killer.
Ty chyba nie możesz.
Tak, zrobimy to.
Zobaczymy. Mi też się przyda ten hacz.
A ja biegnę za Lionem, żeby było śmieszniej.
O, super. Dobra, poczekamy. Czekaj. O. Dobra.
XD.
Ile mam punktów? O.
Ja minus...
755.
Ja zero dostałem. Co jest, kurwa?
<laughs> Nie wiem, 755 za report.
Ja dostałem zero, ja dostałem jakieś plusy, minusy i kurwa do zero dostałem.